Cześć! Dzień dobry przy sierodzie! Drodzy widzowie, dzisiaj troszeczkę słońca. Od razu chce się żyć, od razu można coś po południu robić, coś działać. A ja dzisiaj chciałem zrobić jak to obejście? Jak to się mówi? Ktoś mnie prosił, żeby taki tour zrobić po moim ranczu. No więc zaczynamy, drodzy widzowie. Zaczynamy od tej wolierki. Jak widzicie, tu już wszystkie przepiórki wylądowały. Wszystkie. Nie wiem, chyba z 18 ich mam. Tutaj jest kilka, tam kilka. Tutaj i tam. Tu jest gołąbek, którego Jaś ostatnio uratował. Coś on kuleje. Jasiu sam go złapał, wyobraźcie sobie. Sam tego gołąbka złapał i kuruje się u nas tutaj. O, już ładnie wyjadły, to dobrze. To zaraz dosypiemy. A tutaj są moje przepióreczki. Ktoś się ostatnio pytał o przepiórki. Co tam z przepiórkami u mnie? Ano, przepiórki wylądowały tutaj. Powiem wam dlaczego. Tak rozrabiały w garażu i tak brudziły, że miałem ich już serdecznie dość. Naprawdę tyle piór, co z tych 18 przepiórek, nie 18, 10, przepraszam, 10, bo to więcej mam, kurczę. Czekajcie. To więcej mam, bo 18 kupiłem od kolegi, więc mam chyba 20 parę w tym momencie. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tak, 28, nie 18, poprawka. No ale 10 miałem w garażu. Te 10 w garażu taki rozpiernicz robiły, że szok. I po prostu stwierdziłem, koniec, nie trzymam was w garażu w ogóle. Już pomijam zapach, bo to wiadomo, że zawsze tam od obornika trochę daje. No to kurczę i narozsypywane, a piór to po pół garażu, dlatego koniec. No dobrze, ale kontynuujmy ten tour po ranczu. Gołąbki widzieliście, przepiórki widzieliście. Mogę wam pokazać do gołębnika, co tutaj się dzieje. A w gołębniku taka to sytuacja. Tych gołąbków się tyle namnożyło, powiem wam, że no już to nie ogarniam trochę, który jest po którym i co. Po prostu jest ich za dużo. Ale o ile pawiki rozmnażają się na potęgę, tak mewki ciężko rozmnożyć przez te krótkie dzióbki i muszę podkładać. Tutaj wolierka, drodzy widzowie. Bażanty złote i bażanty bananowe. Dwa samczyki bananowe.
Trzy samczyki złote i trzy samiczki złote. Tu bananowych samiczek nie ma. Niestety, kurczę, moja bananowa samiczka padła mi z dnia na dzień, więc nie mam chwilowo bananowej samiczki. Ale to i tak tutaj to, wiecie, przy takiej ilości samców to by nie było sensu. I tak by pewnie te złote pokryły. Natomiast tutaj dwie samiczki z srebrzystego bażanta, no i srebrzysty samczyk. Już jeden mi tylko został, tamte sprzedane, więc tylko ten ładnie wybarwiony mi został. Okej, kurczę, słońce zachodzi, od razu się chłodno robi, no. I to tak solidnie chłodno. Koty moje, no to znacie, nie? Lola, Pazur i jeszcze gdzieś tu jałka biega. Jeszcze gdzieś tu jałka krąży. Te się ścigają bez przerwy, wariaty. O, tam jest, o tam, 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 tam. Widzicie? Biegnie, to jałeczka. No to cała ekipa kotów w kolekcji. Przechodzimy do owieczek. Tutaj mam właśnie coś, co już jakiś czas temu przyszło, tylko nie miałem chęci do rozkładania tego, jak deszcz padał. Natomiast może dzisiaj bym to rozłożył, bo popatrzcie, jest tu trochę tej trawy, tutaj, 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 o tutaj, o. I może tutaj bym zorganizował owieczkom. Oczywiście wypuszczę je jutro za dnia, ale dzisiaj może im tu zorganizuję taki mały wypas, żeby mogły trochę tej trawki tu poskubać, bo no chciałbym, żeby troszeczkę mnie to odciążyło, żeby one sobie skubały trawę, a ja żebym nie był tym obciążony. Co tam, pani Jałeczko? Przyszłaś tutaj się pokazać? Tak? No, zaprezentuj się tu widzom ładnie. To jest kociczka i po niej właśnie ta czarna Lola. Tamta czarna to jest jej córeczka. A Pazura to kojarzycie, nie? To jest taka przybłęda, moja mama go znalazła. Taki jakiś długowłosy kotek. No i tak został. Przyszedł na chwilę i został. Bunia, Wacuś, odwrotnie. Ewelinka, Bunia i Wacuś. Te owieczki chyba też kojarzycie. Ci, co oglądają regularnie, to wiecie co i jak. Czekamy na poród od tych owieczek. Myślę, że Bunia jest bliżej, Ewelinka troszeczkę dalej, jeśli chodzi o zaawansowanie ciąży. Dalej w sensie od porodu, nie że dalej zaawansowana, tylko dalej od terminu porodu, więc bardziej zaawansowana jest Bunia. Coś się... Jałeczka, czekaj, czekaj, bo mi tu spadniesz. Coś się dzisiaj wysłowić nie mogę, kurde. No dobrze, idziemy teraz tutaj. A może wyjdziemy na wybieg, łatwiej będzie.
Tu, dla tych, co nie wiedzą, co to za wykopy, pod wolierę przygotowuję. Będziemy niedługo tutaj działać. Tu się towarzystwo już na wieczór lokuje. A tutaj mój Pawik, pan Pawik, dla którego imię wkrótce będziemy wybierać. Może jutro w tej ankiecie zrobię, pokażę wam go w całej okazałości. O, na wywalane, no kurczę, ile razy powiem wam, ja tą miskę tutaj poprawiam i bez przerwy jest wywalona. No, więc pan Pawik sobie tutaj rośnie. Tu ma trzy kurczaki, tak, jakieś, nie wiem, ta kwoka sama je wysiedziała. Nawet nie mam pojęcia, co to za kurki są. Chyba to jest jakiś miks sebrytek z czymś, bo tak po tamtej widać, ale... No, to są jakieś miksy, ale dałem mu je, żeby tutaj miał troszkę towarzystwa, żeby mu nie było smutno. O, się drzesz. Tutaj, jak pamiętacie, była kwoka i tam siedzi sobie w rogu. I trzy kurczaczki wyszły. Słabo trochę, nie? Z 8 jajek trzy kurczaki. No ale tak wyszło, tak jest. Ja nie ingeruję w to. Kuraki, no to widzicie. Leghorny, rosy, suseksy, feniksy. Tam jest więcej. Perliczki, indyki, gęsi, kartuskie i garbonosy. Już mi słów brakuje. No, a tu jeszcze jest część kuraków. Muszę wam je pokazać tak, o. Widać czy nie widać? Nie chcę, żeby mi tu na mnie narobiły, jak podejdę pod. Tam jest kurka, tam jest kogut. Tam są trzy kurki i kogut. Tu jest kurka. O, i Feniks właśnie sfrunął. Z panią Feniksową i jeszcze jeden Feniks tutaj siedzi. One sobie tutaj nocują. Tak im się podoba, tak sobie tutaj nocują. Gąski, jak zobaczycie, już ładnie podrosły. Byczki się z nich zrobiły, nie? Ładne. Indyki też gonią, ale muszę ziemniaków, powiem wam, więcej im dawać. Niedługo będę miał ziemniaki, chyba w sobotę. Tonę ziemniaków zamówiłem, więc takie, jak to się mówi, pastewne ziemniaki. Więc będziemy gotować i może szybciej podgonią, bo one tak sobie rosną, bo rosną, ale nie to, żebym był jakoś super zadowolony z ich prędkości przyrostu. Może by było lepiej, jakbym ich na trawę, wiecie, puszczał, ale jak ja je puszczę na trawę, to ja za chwilę o nich tylko będę mógł je pooglądać na tym filmie. Tak niestety tutaj, kurczę, jest w moim rejonie. Jest cisza, cisza, cisza. Ja zadowolony puszczam zwierzęta, a bo już spokój, lis nie przychodzi. No i wtedy lis przychodzi właśnie. Co tam, panie Pawiku? Ty czekasz na trawkę, już ci zaraz przyniesiemy.
No i to taki szybki obchód, drodzy widzowie. Nie idę do królików, bo to jest pod wiatą. O tej porze zresztą, tam już nawet w ciągu dnia jest dosyć ciemno. Tam jest ciemne miejsce, dlatego też stamtąd chcę króliki zabrać. No ale o tej porze to już nie za dużo zobaczymy. Więc do króliki nakręcę przy okazji. Przy następnym razie gdzieś tam może albo następnym, jak będzie troszkę więcej słońca. Przyszły tydzień piękny zapowiadają, więc na pewno będę chciał wam pokazać te króliki. Pokażę wam jeszcze moje pastwisko, jak się ładnie zieleni. To jeszcze nie jest pastwisko, dobra. Chciałbym już, żeby było, ale jeszcze nie. Na razie to jest poplon, który został zasiany i popatrzcie, tutaj, tak jak wam kiedyś pokazywałem, tu kiedyś było przeorane i tutaj lepsza troszeczkę ziemia i tu fajnie to wygląda. Tam są takie miejsca, gdzie trochę słabiej, no ale ogólnie nie wygląda to już źle, jak popatrzycie, nie? Ładnie sobie to rośnie. O, tu kura mi gdzieś uciekła, jedna gnida tutaj łazi. Więc tak by to wyglądało. Krótki obchód, bo wszystko już prawie mam w jednym miejscu. Jeszcze mi tylko te króliki tam zostały, ale też do wiosny postaram się, żeby one tutaj wylądowały i żeby tutaj były. Co prawda nie będą króliki prawdopodobnie tutaj w tej części. Tak jak pamiętacie, tutaj mają być woliery, a z tej części miała być królikarnia, nie? Chyba nie będę w ten sposób to robił. A powiem już dlaczego. Bo po prostu zmniejszam ilość królików. Zmniejszę sobie ich trochę. Na zimę chciałbym zostawić maks 3 samice i jednego samca, czyli 4 króliki w sumie. Mam ich teraz około 30, może 20, 28, jakoś tak. Więc zmniejszam dosyć mocno stado. Dlaczego? Dlatego, że już przestaję hodować pod wystawy. Hoduję typowo dla siebie króliki, ewentualnie jak ktoś tam chce z okolicy, no to tak. Natomiast nie hoduję pod wystawy, więc wiecie, pod wystawy jak się hoduje, no to trzeba mieć przynajmniej 2, 3 samce. 2 to takie mega, mega minimum, 3 najlepiej. Samce z, nie wiem, z 6, 7 do 10 samic i wtedy można naprawdę ciekawe okazy wyłuskiwać. Ale to też jest kosztowne. To jest kosztowne, to potrzeba bardzo dużo czasu, a jak sami widzicie, ja mam problem z tym czasem. Kiedyś ktoś mówił, że największą, najcenniejszą walutą świata jest czas. Jak byłem młody, ja tego nie rozumiałem. Co? Czas? Kto takie głupoty mówi? Teraz to rozumiem. Przekroczyłem 41 i rozumiem, drodzy widzowie. Ci, co nie rozumieją, musicie zaufać na słowo albo sami się za jakiś czas przekonacie. Czas jest najcenniejszą walutą, jaką posiadamy i rzeczywiście mi bez przerwy tego czasu brakuje. Projektów jest tyle, a czasu jest tyle. No i muszę to bez przerwy jakoś godzić. Dlatego nie są te filmiki tak często, jakbym chciał puszczać. Poza tym czasami mi pogoda komplikuje sprawę, więc Liczę na waszą dużą wyrozumiałość w tym, że nie publikuję. Na pewno codziennie nie będę w stanie. Jakiś czas temu próbowałem, nie da rady. Co drugi dzień, no to w miarę się staram, ale przeważnie co trzeci dzień filmik wpada, nie? Tak to mniej więcej wypada. Jak mam co troszeczkę więcej czasu, no to częściej, jak nie, to rzadziej. Tak to wygląda mniej więcej. Dobrze, bo jak zwykle się rozgadałem i co? Co by wam tu jeszcze pokazać? Pszczoły są jeszcze tam z przodu, nie? Ale pszczoły o tej porze roku one są po prostu zazimowane i to stoją same ule. Nie widać pszczół. Pszczoły są w środku, w kłębie, więc nie będziemy ich drażnić, ruszać. No, one już przygotowują się do zimowania, więc nie będziemy tam ingerować. To wszystko, jeśli chodzi o obchód. Myślę, że pokrótce starałem się pokazać co i jak. Na razie to jeszcze jest, tak jak mówiłem, trochę w rozsypce. Nie jest to tak, jakbym chciał, żeby było. Bo jak będę miał tutaj te woliery, no to wiadomo, będzie to już dużo fajniej. No boćki, a, no widzicie, no kurczę, zapomniałem o najważniejszym. Czesiu i Halinka. Teraz nie wiem, gdzie one są. W Turcji, czy nie, tam dalej. One chyba na południe, do Republiki Południowej Afryki, gdzieś tam chyba lecą. Więc tam chyba są w tym momencie, przynajmniej z naszych rejonów, tamte rejony bociany lecą, więc podejrzewam, że mogą tam być. Będziemy oczekiwać dla nowych widzów. Na wiosnę będziemy montować kamerę. Tam na górze kamera będzie. Ja dobrze palcem pokazuję? O tu, o. Tu jest gniazdo, o. Więc tam będziemy montować kamerę i tam będę chciał zrobić taką transmisję online 24 na dobę. W każdej chwili, kiedy sobie wejdziecie, po prostu będziecie mogli zobaczyć, co się dzieje aktualnie na gnieździe. No i chyba tyle. Tak myślę, co ja jeszcze miałem powiedzieć, ale chyba tyle. A teraz, drodzy widzowie, zapraszam. Zobaczymy tą siateczkę. Jak to wygląda, z czym to się je. Nie wiem, czy ja, kurczę, dzisiaj ją rozłożę, bo chłodno się robi, ale przynajmniej ją otworzę i zobaczę, co to jest. Powiem wam, te owce to już chwilami mnie troszeczkę złoszczą, ale tak wiecie, nie, że złoszczą, bardzo złoszczą, tylko tak trochę mi na nerwy delikatnie działają, bo ile by im człowiek jedzenia nie dał, to i tak jak mnie widzą, to B i B. I ktoś sobie pomyśli, kurczę, on nie karmi tych owiec, bez przerwy beczą. A one naprawdę dużo jedzą. Zauważcie, może widzieliście, zwróciliście uwagę, może nie. Poobcinałem im te obroże, bo one tak odstawały trochę, nie? Te paseczki. I wyobraźcie sobie, że musiałem o 3 oczka zmienić, bo już je cisnęło. Od momentu, kiedy do mnie przyszły, ile to jest? 2 miesiące? Czekajcie, kiedy ja je kupiłem?
Gdzieś chyba początkiem sierpnia, tak mi się wydaje. Sierpień, wrzesień, październik, no 3 miesiące powiedzmy, 2,5, 3, jakoś tak. Tak mniej więcej. No to w ciągu 3 miesięcy na tyle nabrały ciała, że obroże, które nie były mocno zaciśnięte, bo można było spokojnie 2 palce włożyć pod obroże, to w tym momencie już były ciasne. Już były ciasne i musiałem o 3 te poluzować. O. Jest tu teraz pan Pazur. To jest ten kotek znajda długowłosy. Chodź tutaj, gościu. Chodź. To jest największa przylepa. Powiem wam, że to jest kot, który typowo się odwdzięcza za uratowanie go. To była znajda, przyniesiony jako malutki i taki wygłodzony. I to jest kot, który bez przerwy by się przytulał, bez przerwy by się dawał głaskać i bez przerwy by po rękach, o, w ramach wdzięczności lizał. Więc to jest taki przykład kota, który jest mega wdzięczny za uratowanie go. No i został. Przyszedł tak, taka przylepa jest i został. Trochę mnie początkowo wkurzał, bo mi się tam zalecał do moich kotek, ale już mu przeszło. Zresztą one go strasznie ścigają. Nawet jak Jałka miała rójki, to bardzo go odganiała. <laughs> Więc zresztą Jałkę muszę go wysterylizować. Miała już raz młode, wystarczy, muszę ją wysterylizować. A to jest taka przylepa, ten pazurek, że ma tu dożywocie, nie, gościu? No. Drodzy widzowie, czas przechodzić do tego, co wam chciałem pokazać. A co będziemy rozkładać prawdopodobnie w jutrzejszym odcinku, to zobaczycie. Natomiast ja to chciałem w ogóle zobaczyć, co to jest. O kurde. Chyba nie będę potrzebował tego. No, śmiało, śmiało. O. To jest taki pastuch, tylko w formie siatki i od razu z tymi kijkami takimi. Wziąłem sobie takie kijki na dwa ostrza, na dwa bolce jakby. Położymy to. O, popatrzcie. Każdy jest tak w takiej formie o coś takiego, nie? Także można sobie tu, bo były też z pojedynczymi, natomiast wydawało mi się, że na dwa będzie stabilniej i łatwiej będzie to wbijać, bo tu można nogą stanąć i po prostu pchnąć, nie? Wysokość 108 cm. Spokojnie powinno zabezpieczyć, żeby owce nie wyskoczyły. Chociaż wiecie, <laughs> pewności z nimi nie ma, jak się rozpędzą to, ale mam nadzieję, że po prostu elektryka ich powstrzyma, czyli raz, dwa razy je strzeli i będą wiedziały, że się do tego nie zbliżać, nie? Czyli 108 cm jest wysokości i 50 metrów długości, więc wydaje mi się, że spokojnie Tutaj sobie wygrodzimy całe tutaj pod drzewami. Zależy mi, żeby tą trawę, co tutaj jest, zutylizowały. Tutaj może i o tutaj wygrodzimy, tak żeby o tutaj sobie zajadały. Tu zamkniemy może czymś innym. Zobaczę, bo mam delikatne obawy, żeby mi one nie uciekły. Wiecie, jak one pójdą w pizdu, no to ja ich tak łatwo nie złapię. Jakieś 20 km ode mnie, jak się jedzie eską na Rzeszów, 2 miesiące temu komuś uciekł tryk. Dorosły tryk od owiec kameruńskich. Wyobraźcie sobie, że on do dzisiaj biega. Do dzisiaj się jedzie, tam jest taka ogromna łąka. Ten właściciel już nawet taką żywą łapkę dużą zastawił na niego, żeby go złapać i dalej go nie złapali. Dalej sobie on tam chodzi. Więc wiecie, jakby mi te owieczki uciekły, no to też by była kaszana. Dlatego mam obawy duże, ale jutro na próbę spróbuję to porozkładać. Dziś już nie będę tego montował. Zresztą patrzę na licznik, to trochę długawy mi ten odcinek wyszedł. Więc w jutrzejszym odcinku montujemy to ogrodzenie i będziecie widzieć co i jak. No, a ja za dzisiaj serdecznie dziękuję. Ogromna prośba z mojej strony. Klikajcie subskrypcję, to Was nic nie kosztuje, a mi bardzo, bardzo pomaga. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!